Witam, zapraszam do obejrzenia opowieści wigilijnej Maurycyversum. Życzę Wam wesołych świąt i bogatego Mikołaja. Witam, bo ja przychodzę do Pana z taką propozycją. Tak, a da się na tym zarobić? Razem z rodziną chcielibyśmy Pana zaprosić na wieczerzę wigilijną. A kto ustanie za kasą? Przecież ja sklepu nie zamknę. Oj, na jeden dzień nic się nie stanie. Nie ma mowy. Kupuje coś pani? Nie, ja chciałam tylko pana zaprosić. Proszę nie blokować kolejki. Do widzenia. Czas to pieniądz. Następny.
Dzień dobry, flaszeczkę poproszę.
Dzień dobry, to będzie 30 zł.
O nie, ja mam tylko 29,99. Mogę być winny grosika?
Oszalał pan? Ma się zgadzać co do grosza.
Zlituję, dzieciakowi kupiłem prezenty, dlatego nie mam gotóweczki.
Grosz do grosza będzie kokosza. Trzeba było dzieciakom nie kupować, to by pan teraz sobie dwie flaszeczki pił.
To może coś u pana wyremontuję.
Z twoimi zapędami do alkoholu lepiej, żebyś w ogóle mi się nie brał za jakąkolwiek robotę, bo od razu ją spartaczysz.
Serce to pan ma z kamienia.
Serce z kamienia, ale flota zgadza się w kieszeniach. Do widzenia.
Witam, szefie.
Spóźniony Maurycy, jak zawsze.
Wie pan, w zakupach mamie pomagałem.
W innym sklepie?
Ale pan przecież karpia w sklepie nie ma.
Z tego karpia to szproty trzeba było na stół położyć. Mamy w promocji.
A bo ja bym chciał dzisiaj wyjść godzinę wcześniej, pomóc mamie w przygotowaniach. Nie będzie to problem?
Niech będzie, są święta, ale potrącę ci to z pensji.
A propos, wszyscy wokół dostają premie świąteczne, a ja tak nic nie dostałem.
Ty lepiej, młody, ciesz się, że masz gdzie pracować. Ja w twoim wieku latałem za robotą i się prosiłem.
Dobra, ale pan jest.
Zamknięte! Dobra, ale jak nie ma pan paragonu, to nie wymienię tych buteleczek.
Jestem zjawą zamarzniętego żula. Przyszedłem ciebie nawiedzić. O.
Ale się wystraszyłem. Po co przychodzisz? Tylko śniegu mi naniosłeś, a podłoga dopiero zmyta.
Byłem po to, żeby zmienić twoje zachowanie. Każdy człowiek, żeby trafić tam na górę, potrzebuje okazać trochę miłosierdzia innym. Inaczej będziesz się tułał tak jak ja.
Mnie to nie dotyczy.
Jeszcze zobaczymy. W tym celu odwiedzą cię dzisiaj trzy zjawy.
Oby lepiej zakupy zrobili, a nie dupę zawracali, tak jak ty.
Witam. Jestem duchem przeszłości wigilijnej.
Kupujesz coś? Co to za czary? Poznaję to miejsce. To mój stary dom.
Serio? No co ty nie powiesz? Mówiłem ci, że jestem duchem przeszłości. No czego nie rozumiesz? Po polsku mówię. Przeszłość, twoje dzieciństwo, twój dom. Zgadza się. Chciałem ci pokazać, jak samotnie spędzałeś święta.
Pamiętam, świetnie się wtedy bawiłem.
Doprawdy, świetnie się bawiłeś. A czekaj, co to jest? A te chusteczki mokre od płaczu. Ty mi będziesz mówił, że się świetnie bawiłeś, tak?
E tam, każdemu się trochę przydaje samotności.
Wiesz co? Lecimy dalej. Kilka lat później i co? Chusteczki dalej mokre od płaczu. Ty mi mówisz, że się zdarzyło raz.
Tym razem to nie są chusteczki mokre od płaczu. Znalazłem świerszczyka ojca. W te święta miałem co robić.
Po prostu zapomnijmy. Nie mów innym duchom. Dobra, lecimy dalej. I co powiesz teraz, cwaniaczku?
O, to sklep tego chłopca, co od niego go wykupiłem za grosze.
On przynajmniej nigdy, ale to nigdy nie był winny grosika. I co? I pomagał klientom.
No i dlatego upadł. A ja wybudowałem na tym swoje imperium. <laughs>
Dobra, ty jesteś jakiś specjalny, co nie? Tak, coś tu nie zatrybiło, prawda? Tak nie do końca te synapsy tam współpracują, prawda? Ja ci pokazuję całą twoją przeszłość, a ty masz to gdzieś. Wiesz co, dobra, ja się zawijam. Szkoda mi na ciebie świeczki, wiesz? Ja sobie tu wyślę inne zjawy. Naura.
Witaj, jestem tu po to, żeby pokazać tobie, jak obchodzą święta twoi klienci. Uuu. Niech będzie, ziomek, ale pośpiesz się, bo jutro muszę towar na półki wyłożyć. Teraz zabiorę cię do domu i z jednego z twoich klientów. Uuu.
Ojtuś, tatuś wrócił z prezentami. Kupił tobie srajboxa. I nie wziął sobie żadnej flaszeczki?
Dziękuję, tatusiu. I w ogóle dzisiaj nie śmierdzisz tymi dziwnymi perfumami.
Kochanie, zostało coś w bareczku? Uspokój się, w Wigilię się nie pije. No ale rybka lubi pływać. Trzeba było sobie schlapnąć przed wejściem do domu. Jaki teraz dziecku przykład będziesz dawał?
Tatusiu, tatusiu, ja mam dla ciebie taki duży prezent.
No co tam masz? Synusiu, jak ja cię bardzo kocham!
Ładnie spędzają święta. Pewnie nawet założy firmę i będzie odprowadzał podatki. To nie była twoja zasługa, to po prostu była kochająca się rodzina. Skoro ta rodzina cię nie przekonała, zabiorę cię do drugiego miejsca.
Mamo, w czymś ci jeszcze pomóc, czy mogę iść grać w Fortnite'a?
Maurycy, wyjmij pierogi z zamrażarki, a ja sprawdzę, co ojciec z karpiem robi. To co, droga rybko, skoro widzę, że pływasz, to może jeszcze po jednym? Co ty do cholery robisz? Rybie wódkę dajesz? Ogólnie się staram, żeby zaliczył zgona, ale strasznie mocną głowę ma. Trzeba go było winem poić, nie musiałabym go już zaprawiać. No to możemy zaczynać kolację wigilijną. Kasjer nie chciał jednak przyjść?
Szkoda.
E tam, jemu tylko pieniądze w głowie. Od nowego roku poszukam czegoś nowego.
O, to gnój niewdzięcznik jeden. Ja mu pracę daję, a on takie rzeczy mówi w domu? Nie widzisz tego ciepła rodzinnego, którym chcieli cię obdarzyć? Odchodzę, ale przemyśl swoje zachowanie. Nie jest jeszcze za późno. Witaj, jestem zjawą, która pokaże ci przyszłe święta. Nareszcie ostatnia, w końcu skończymy tą szopkę. <laughs> Poznajesz to miejsce? Co tu się wydarzyło? Ludzie przestali do ciebie przychodzić, bo byłeś dla nich niemiły. Pracownicy przestali dla ciebie pracować, bo ich nie szanowałeś. Twoje bogactwo i zdrowie zostało zdmuchnięte. Jeszcze nie dowód. Mogłem to wszystko ukartować. Niosę ciebie w inne miejsce. I co ty teraz na to? Boisz się? Nie strasz mnie. Co my tutaj robimy? To obróć się i zobacz, kogo tam jest nagrobek. <laughs> Zrób coś. To nie może się tak skończyć. Wszystko zależy od ciebie. To był tylko sen. A może i nie? Pora odmienić swoje życie?
Witam, właśnie o tobie myślałem. Może pomalowałbyś mi zaplecze na sklepie? Pomógłbym ci trochę w rozkręceniu tej twojej firmy. Witam, kierowniku. Jasna sprawa. Z farbą i pędzlem jestem zaraz po świętach. Dzień dobry, bo ja przyszedłem do was na święta. Co prawda pierwszego dnia mnie nie było, ale na drugich będę bardzo obecny. Witam, panie kasjerze, zapraszamy. Czym chata bogata. Witaj, Maurycy, mam dla ciebie tą premię świąteczną. Tylko przeznacz ją na fałdolce. Nie zapomnij wpisać kodu twórcy AndrewEdaniel.
O, dziękuję, kupię sobie w końcu tego wymarzonego skina. A wszystkim życzymy wesołych świąt.